Cześć wszystkim, ja jestem Pan Ośmiornica. Dzisiaj ze mną jest...
Minecraft LOL.
Tak, a to jest mapa parkour by... Jak czekaj?
Game Room.
mygameroom.pl PL, sorry. <laughs> Tak, to jest ogólnie mapa parkour, jest tutaj kilka etapów i myślę, że będziemy tak po jednym etapie przechodzili co odcinek, tak z 10 minut odcinek, czekaj, jest teraz 10 po, więc nagrywamy do 20 po.
Dobra.
Zasady. Graj na easy, mapka zdolna do gry w trybie multiplayer, nie cheatuj w stylu na przykład creative, możesz używać modów, które nie ułatwiają skakania, na przykład rain map i typy. O,
Nie musisz nic zbierać, to mapa parkour. Baw się dobrze. Mapka jest wykonalna. Jeżeli znalazłeś jakiś bug, pisz na YouTube mygameroom.pl lub mygameroom.pl@my.com.
Gmail, no ale spoko. 9. Jeśli masz możliwość robienia dnia lub wyłączania deszczu, to możesz to robić. 10. Mapka zajmie około 2 godzin dobrej zabawy. Czyli tak mniej więcej podzielimy to na 14 odcinków, tak mi się wydaje. Dobra, więc zaczynamy.
No tak.
Najpierw idziemy do
Parkour. Parkour.
pokoju parkour z Netheru. Zaraz, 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 kurde. Zapomniałem o najważniejszej rzeczy. O, no właśnie. Wiesz co, trochę ci oczu nie widać, oczy ci to wszystko zasłoniło. O, dobra, nic, wszystko żelazne, złote jabłka i bewsztyki. Myślałem, że już wszystko zarąbałeś z tych mikstur. Dobra, weź sobie resztę, zostawiłem ci trochę. Wszystko mi nie
Dobra, bo nie widać oczu.
mam.
<laughs> Dzięki za jabłka.
No spoczko. Co? Ej, nie ma, odłóż je, odłóż je, odłóż je. Nie, jest tutaj po 10 na gracza. Ja pierdzielę.
<laughs> Ja nie umiem oddać.
Wiesz co, ja to zaraz... O, dobra, jest good. No to czekaj, tutaj jest to z Netheru, ten pokój.
No to już będzie drugi, jak się nie mylę. Nie, piąty.
Nie, dobra.
Czyli najpierw idziemy do pierwszego.
Najpierw...
Pierwszy jest tam.
Gdzie?
Tak samo. No tutaj.
Gdzie?
No tutaj!
No gdzie tutaj, bo ja cię nie widzę.
No trollu, no nie, no nie, no po...
Chodź na spawna. O, tu jesteś. Nie, chodź najpierw do tego z Netheru.
Dobra.
Tam do Netheru najpierw.
Dobra, tu jest Nether.
W tym levelu nie wolno używać sprintu.
Może...
Poziom trudności levelu easy. Zapraszam do skakania w kuli. Pamiętaj, nie używaj sprintu w tym levelu. Spoko. Na razie nieźle idzie. No fuck. Dobra, na szczęście nie wiem nic o shifcie.
Nie.
No, jaki troll. Pink.
A, czekaj, hop, no nie no. Wiesz co, nie będziemy musieli złamać tej zasady związanej ze sprintem. Ale dobra, spróbujemy.
Jestem już daleko.
Tam właśnie nie doskoczyłem.
No nie, no nie, no kurde. Dobra, już będę musiał użyć tego sprinta.
Nie, dobra, łamiemy zasady. Jedziemy na sprincie.
Ja mam poziom SKKF-a, a Kokosek ma, no dobra, pan Ośmiornica ma.
Tak.
Dobrze.
Dlaczego?
Czekajcie, ja zaraz wracam.
No kurde. To dopóki Minecraft LOL nie wróci, zrobię tutaj małe cięcie. Witam was z powrotem po krótkim cięciu. W międzyczasie sobie tutaj doszedłem, póki Minecraft LOL nie było. No kurde. No i super, kurde, po prostu mój skill został przepaszczony. Tam jak to się mówi? Inaczej. No.
Bo będziemy skillować. <laughs>
Czekaj. O, jest, dobra, doskoczyłem. Dobra.
Nie.
Bo mi tutaj coś przeszkodziło. Fuck, nie!
No dobra, ja tam ten level walę, zaraz to przejdę na creative.
Nie.
Wiem, że nie wolno, ale się zaraz wkurzę i na...
Minecraft LOL nie ma. To, że złamaliśmy zasadę związaną ze sprintem, nie znaczy, że...
<laughs> Nie, ja idę pierwszego przejść, ja tego nie przechodzę.
No nie, no bo już tutaj odcinek zaczęliśmy, co tutaj robimy?
Au.
A to jest zresztą poziom easy, podobno.
Dobra, tak.
Więc
No jak to jest easy, to ja jestem święty Piotr.
gratulacje, zostajesz nowym świętym Piotrem. Gratulacje dla Minecraft Lola, został nowym świętym.
Dziękuję.
O fuck. Uwaga, jak tu skaczesz, to uważaj na głowę, bo... Czekaj, to gdzie ja mam skoczyć? Tutaj, czy
Następny odcinek próbuję ja nagrać. Chociaż nie wiem, czy by mi to lagowało, czy by mi tego nie lagowało.
raczej by ci to lagowało?
Ale to się zobaczy.
Jestem daleko. Ja się zdenerwuję, jak mnie teraz...
Nie. <laughs> Dobra, skakaj.
Jest, jestem na końcu. Czekaj, mam tutaj... O, wiem. O, dobra, lag był. Mam tutaj płytkę naciskową, zapewne do tych drzwi. Tutaj jest skrzynka. O, diament mój, ha. Mam diament.
Tu jest. Aha, dobra, spokcio.
Dobra, to mamy dopiero 5 minut. To może spróbujemy już przejść, no 6. Spróbujemy przejść następny pokój.
Następny pokój, no to może jedynkę przejdziemy.
No czyli który?
Czyli ten z żelaza.
Ten tutaj? No spoko. Ale wiesz co, nie wiem, czy nam się w ogóle opłaca zaczynać. Ale dobra, spróbuję.
Się świeci to.
W pierwszym levelu, baw się dobrze. Poziom trudności levelu medium. Levele muszą być wykonywane po kolei. W tym levelu możesz używać sprintu. Start, start. Spoko. O fuck.
Dobra, to skoczę.
A, nie.
Ała.
Wiecie co, ja was tutaj nie będę zanudzał naszymi failami. Spotkamy się po drugiej stronie. Po drugiej stronie <laughs> potrzebowaliśmy cięcia, bo chwilę nam to zajęło. Więc tak, idziemy dalej. A,
Aha, on tu. Zobacz, że tu taki ziomuś stoi.
dobra.
Teraz mu taką.
Czekaj, wiesz co, ja nie wiem, czy go trzeba przeskoczyć, czy go trzeba zabić. Nie bijecie?
Nie, nie bije, czyli on jest pokojowy.
No to dobra, to jedziemy.
Chyba że go uderzy, no to tak, no to cię może zabić, no nie. Dwoma ciosami!
Bo to już się
Jest! Nie, no jakiś
zbliża. I wiesz, no to, no nie no. Dobra, to my tutaj już chyba zakończymy. Tak, tutaj już będzie koniec. Czekaj, zjem sobie mięsko. I tak. To był pierwszy odcinek z serii mojej parkour. Więc trzymajcie się, cześć.